Hejka! Dzisiaj przedstawimy Wam dowód, że nasz profil jest najlepszy.
Zatem jakie założenia? Proszę.
Nic na pamięć, wystarczy się skupić na zrozumieniu tematu i logicznie myśleć.
Proszę bardzo.
Nic tak nie satysfakcjonuje jak halmos na końcu dowodu.
I jeszcze statystycznie są najlepiej płatne prace po matfizie.
A sorze, a będą obozy w Janowie?
Będą.
Ej, chłopaki, chłopaki, nie zgadniecie, gdzie byłam na wakacjach.
Gdzie?
Byłam na obozie matematycznym w Janowie Lubelskim.
No jak było?
Było bardzo fajnie, robiliśmy zadania z matematyki. Dużo zadań z matematyki.
A robiliście coś jeszcze?
No, popołudniami graliśmy w siatkówkę, wieczorami w mafię i były nawet przejażdżki jeepami.
No, brzmi ciekawie.
O, liest du Deutsch?
Нет, это русский язык. А ты говоришь по-русски?
Nein.